Cześć, witam Was bardzo serdecznie w serii Gry Logiczne na moim kanale i dzisiaj przyjrzymy się grze o nazwie seven Billion Humans, co na język polski oznacza siedem miliardów ludzi, czyli tyle, ile żyje na naszej planecie Ziemia. Gra jest od tych samych twórców, co gra o nazwie Human Resource Machine, którą również miałem przyjemność ogrywać i prezentować na moim kanale. Przypnę tutaj kartę, jeżeli ktoś jest zainteresowany właśnie omówieniem tamtej gry, to właśnie również w nią grałem. Gra jest właśnie od tych samych twórców i w tej grze bardzo widać nawiązania do tamtej gry. Przechodząc już tutaj z tego ekranu początkowego, wybieramy tutaj swój profil. Jeżeli pamiętacie tamtą grę, jeżeli ktoś oglądał, to tutaj widać bardzo dużo podobieństw. Taką główną różnicą jest to, że tam graliśmy jedną postacią, niejako sterowaliśmy jedną postacią i jej wydawaliśmy komendy. Tutaj natomiast sterujemy większą ilością naszych, powiedzmy, pracowników. Dobrze, natomiast sama gra, bo nie każdy musiał widzieć grę poprzednią, czyli Human Resource Machine, więc jeżeli chodzi o samą grę, to gra zawiera elementy programowania, ale wizualnego, dlatego jest, praktycznie każdy jest w stanie zrozumieć, o co tutaj chodzi. Nie trzeba znać takiego stricte programowania. I właśnie za pomocą takich bloczków troszeczkę przypominających Scratcha, co zaraz Wam pokażę, może na przykładzie tutaj poziomu o nazwie stacja, kolacja. Właśnie na zasadzie takich bloczków, które za chwilę tutaj się nam pokażą, programujemy tych naszych pracowników, których tutaj widzimy, i oni muszą wykonywać jakieś zadania. Tymi zadaniami są tutaj zadania opisane na tej żółtej kartce. Do każdego z poziomu mamy takie zadanie tutaj przypisane i tu możemy sobie przeczytać, co w danym poziomie należy zrobić. Ja teraz odpaliłem taki poziom, który już wcześniej ukończyłem, tak aby pokazać tak wstępnie, o co tutaj właśnie chodzi, żeby bardziej Wam wytłumaczyć to, co ja już zdążyłem tutaj się o tej grze dowiedzieć. Dlatego, jak widzicie, mam tutaj już gotowe rozwiązanie tego poziomu, natomiast ja sobie zrestartuję cały ten poziom, tutaj na dole reset i zacznę go od nowa, tak aby Wam po prostu pokazać, jak tutaj doszłem do rozwiązania tego poziomu. Ja już wiem, o co chodzi w tym poziomie, dlatego nie będę tutaj czytał, tylko Wam wytłumaczę. Chodzi o to, aby każdy z tych pracowników szedł w dół tak długo, aż napotka na swoją liczbę. Jak widzicie, one tutaj są rozmieszczone w różnej wysokości na różnym poziomie i jeżeli taką liczbę napotka, to podniósł tą liczbę, bo nasi pracownicy takie liczby mogą podnosić, tak? Te kafelki z liczbami, właśnie o to tutaj chodzi.
Podniósł taką liczbę i następnie szedł z nią jeszcze tak długo na dół, aż napotka tutaj na dziurę. W tym miejscu tutaj to czarne to jest taka dziura. I właśnie przed tą dziurą, zanim ją napotka, odłożył tą liczbę, którą trzyma, czyli w miejscu, w które wskazuję tutaj strzałki. Tak, dokładnie tutaj w to miejsce, odtąd dotąd. I każdy z tych pracowników ma to zrobić, tylko jak już wcześniej powiedziałem, liczby są na różnym poziomie wysokości, tak? To jest takie utrudnienie tutaj. No dobrze, zacznijmy programować za pomocą tych bloczków, które mamy tutaj dostępne z prawej strony. No i to, co bym zrobił jako pierwsze, no to po prostu szedł na dół, tak? I idź. Jak widzicie, jeżeli umieścić sobie tutaj taką komendę, komendę tutaj umiejscowiamy w tym miejscu, jest to swego rodzaju nasz skrypt, to możemy jeszcze taką komendę skonfigurować, to znaczy, w którą stronę nasz pracownik ma iść. My chcemy, aby szedł on w dół, tak? Więc wybieram tutaj kierunek dół. No dobrze, ale to przesuniemy się tylko jeden raz, a my chcemy dojść aż do liczby. Dlatego ja bym zrobił coś takiego jak warunek jeszcze przed tym idź i tutaj do dyspozycji mamy właśnie warunek jeśli. Jeżeli jeśli sobie klikniemy tutaj w to okienko, to również rozwinie nam się opcja edycji tego warunku i to, co chcemy zrobić, to chcemy sprawdzić, czy nasz pracownik nie ma pod sobą przypadkiem już kafelka z liczbą, dlatego teraz wybiorę tutaj środek, tak? Środek będzie oznaczał pod pracownikiem. Tutaj możemy wybrać równanie, czy to ma się równać, czy być różne, mniejsze, większe i tak dalej. My chcemy sprawdzać, czy to jest równe i chcemy sprawdzać, czy przypadkiem tutaj nie ma kostki z danymi. Kostka z danymi. I teraz zauważcie, że nam chodzi tak naprawdę o sytuację odwrotną, bo jeżeli będzie kostka z danymi, to my nie chcemy iść dalej, tylko ją podnieść. Dlatego to idź umiejscowię w przeciwnym wypadku, tak? Czyli to jest jeżeli, jeśli się nie spełni, tak? Czyli w przeciwnym wypadku. Myślę, że jest to zrozumiałe. Natomiast jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, że będzie kostka z danymi, to tutaj wrzucimy instrukcję o nazwie podnieść, bo chcemy podnieść to. No i powiedzmy, że to by było tyle, aczkolwiek jeżeli sobie uruchomimy tutaj nasz program, robimy to tutaj za pomocą tego przycisku play, to zauważymy, że nasze postacie raz tylko zejdą na dół, zatrzymają się, no i program nie będzie dalej wykonywany, bo to, czego nam tutaj najbardziej teraz brakuje, to swojego rodzaju pętli, tak aby to wykonywało się, no powiedzmy, w nieskończoność. Więc użyjemy tutaj jeszcze jednego bloku, którym jest blok o nazwie skok. I będziemy to robili tak naprawdę tutaj na samym końcu. Jeżeli ten warunek i ten warunek, możemy tak naprawdę to zrobić chyba tylko i wyłącznie z tego miejsca.
Włóżmy sobie skok tutaj, co w przeciwnym wypadku. Czyli jeżeli idziemy na dół i nie było tam podniesienia nowego, podniesienia tej kostki, to idźmy na początek i jeszcze raz sprawdzajmy. A jeżeli podniesiemy, to pominiemy ten skok, no bo wtedy nie wykona się w przeciwnym wypadku i przejdziemy do dalszych instrukcji. No a to, co chcemy zrobić dalej, to wiemy, że mamy już podniesiony ten kafelek, ale teraz należałoby go odłożyć. Tak więc zanim odpalimy jeszcze ten program, to mogę Wam pokazać. To się zakończy w tym miejscu, kiedy każdy z nich podniesie kafelek, to po prostu podniesie go i stanie w tym miejscu. To nie jest koniec naszego zadania, bo w zadaniu można było przeczytać, że te kafelki należy tutaj w tej linii odłożyć, którą pokazuję teraz kursorem myszy. Dlatego potrzebujemy jeszcze jednego bloku idź na dół, tak, kierunek dół, jednak jak długo chcemy iść? Chcemy iść tak długo, aż pod nami nie będzie ściany. Dlatego również po raz kolejny użyjemy instrukcji jeśli. Ona będzie tutaj na zewnątrz, poza tamtą instrukcją i to idź włożymy sobie do środka. I pójdziemy tak długo, jak pod nami, kafelek niżej, jest równe i powiedz, i wybierzemy sobie tutaj dziura, bo na samym dole jest tutaj dziura. I tak naprawdę znowuż chcemy iść w przeciwnym wypadku, bo jeżeli jest dziura, to chcemy się zatrzymać i zrobić coś innego, a my pójdziemy w przeciwnym wypadku, jeżeli wykona się w przeciwnym wypadku. I oczywiście tutaj również to będziemy chcieli powtarzać, czyli tutaj również skok przed jeśli, a jeżeli ten warunek okaże się prawdziwy, czyli pod nami jest już dziura, to znaczy, że stoimy w miejscu docelowym tego kafelka, więc jedyne co należy tutaj zrobić, to użyć kolejnego kafelka, jakim jest upuść, tak, odwrotność podnieś, czyli po prostu zostawiamy kafelek pod sobą i to tak naprawdę moim zdaniem tyle. Jeżeli czegoś nie zapomniałem, to powinno nam się udać wykonać to zadanie. Sprawdźmy przycisk play i zobaczmy, czy nasi pracownicy wykonają prawidłowo swoje zadanie, czy zatrzymają się przed dziurą. Tak, zatrzymują się i wszystkie liczby są odłożone w prawidłowe miejsce. Dostajemy tutaj pochwałę od szefa, nieźle, i ten poziom został ukończony. Jak już mówiłem, ten poziom rozwiązałem wcześniej, dlatego nie stanowi on dla mnie jakiegoś większego problemu. Natomiast teraz będę chciał przejść i rozwiązać chociaż jeszcze jeden poziom, w którego wcześniej nie grałem. Jak widzicie, poziomy mam tutaj odblokowane do dwunastego i poziom dwunasty to jest poziom, którego jeszcze nie ukończyłem. Chcę to zrobić po prostu tutaj z Wami na żywo, spróbować dojść do rozwiązania tego poziomu. Jak widzicie, nazwa poziomu rozpinalnia, jeżeli dobrze przeczytałem. I możemy tutaj słuchać to, co do nas mówi szef. To jest troszeczkę fabułę, troszeczkę on opisuje zadanie, które nam powierza. Ja tutaj powiedzmy te elementy fabuły będę pomijał, bo moim zdaniem to jest tylko taki dodatek do tej gry. Natomiast zadanie i tak mamy umiejscowione, jak już wcześniej mówiłem, na żółtej karteczce, którą teraz właśnie przeczytam dla Was.
I zadanie brzmi następująco. Przesuń kostkę danych najbardziej na lewo, kafelek wyżej. Ok, czyli z tego wynika, że kostkę z liczbą, tutaj skrajnie z lewej strony, musimy podnieść wyżej, czyli w to miejsce, gdzie wskazuje strzałka, tak? Pod, pod tą strzałkę, czyli tutaj. Dobrze, i dalej mamy napisane następną kostkę danych, kafelek niżej, czyli tą kolejną tutaj o jedno niżej. Jeszcze następną w górę, czyli trzecią znowu z kolei w górę i następną w dół i tak dalej, czyli po kolei jedną w górę, jedną w dół, w miejsce, w które wskazują tak naprawdę nam tutaj strzałki. Dokładnie jak rozpinanie zamka błyskawicznego. Mamy jeszcze coś takiego napisane. Jak widzicie, tutaj nie zaczynamy od początku, od zera, tak można powiedzieć, naszego programu, tylko są tutaj umiejscowione już jakieś instrukcje. Sprawdźmy, co te nasze instrukcje tutaj robią. Podnosimy naszym pracownikiem kafelki, które znajdują się pod nimi i jeśli po lewej stronie naszego pracownika jest równe, czyli znajduje się ściana, to mamy iść o jedno w górę, czyli tutaj, i upuścić kafelek, czyli tak naprawdę powinien ruszyć się tylko pierwszy pracownik skrajnie z lewej strony. W przeciwnym wypadku, i tutaj mamy wstawione takie komentarze, bo również takie komentarze możemy sobie tutaj dodawać i pisać, jeżeli tylko byśmy chcieli. Ja te komentarze tutaj pousuwam, bo niepotrzebnie zajmują nam tylko miejsce. Ok, ten komentarz też sobie możemy usunąć, ten, który dodałem też, i zostaje nam tylko czysty kod. Dobrze, możemy sobie jeszcze uruchomić program i przeanalizować, czy tak faktycznie się dzieje, jak to założyliśmy. Tak, dokładnie dzieje się to, z czego się spodziewaliśmy. Czyli brakuje nam, żeby tutaj kolejni pracownicy szli w dół, następnie w górę i w dół. Więc ja bym spróbował coś takiego zrobić, że ten kolejny pracownik powinien iść w dół tylko i wyłącznie wtedy, kiedy po jego skosie do góry niejako znajduje się inny pracownik. Bo zauważcie, że możemy wykrywać nie tylko kostkę z danymi, ale również pracownika, również ścianę, które zostało tutaj wprowadzone, również nic, również konkretną wartość lub coś. Dobrze, więc zróbmy dokładnie tak, jak powiedziałem, czyli to może być w sumie pod przeciwnym wypadku. Tak, to może być w przeciwnym wypadku zrobione, czyli jeśli nie ma ściany, to sprawdź, czy do góry po lewej stronie jest równe pracownik, czyli tam znajduje się, czy tam znajduje się pracownik. Jeżeli się znajduje, to będzie oznaczało, że powinniśmy zejść w dół, tak, bo na zmianę. Jak zejdziemy w dół, to również powinniśmy upuścić, mm, ok, ale nie w przeciwnym wypadku, tylko tutaj chciałem to wrzucić, jeżeli, jeżeli to będzie prawdą. A jeżeli to nie będzie prawdą, to możemy sprawdzić jeszcze jeden warunek, czy przypadkiem pracownik nie znajduje się na dole po lewej, tylko pytanie, Czy możemy, tak zastanawiam się, czy musimy tutaj pisać kolejny warunek, czy po prostu możemy zrobić w przeciwnym wypadku. I tak też spróbuję zrobić, no bo teoretycznie jeżeli nie ma pracownika tutaj do góry po lewej stronie, to ten pracownik powinien się teoretycznie znajdować na dole po lewej, więc tutaj wydaje mi się, że warunku drugiego nie musimy sprawdzać, ale za chwilę się przekonamy, czy to faktycznie zadziała. Dokładnie tutaj daję odwrotność, upuść. No i na samym końcu będziemy chcieli z tej instrukcji wyskakiwać i ją powtarzać. I będziemy chcieli powtarzać ją tak naprawdę od samego początku. Coś takiego. Czy to zadziała? Przetestujmy. Najlepszą opcją jest po prostu przetestować nasz kod, jak on działa w prawdziwym życiu, czyli uruchamiając ten program i zobaczmy. No nie, wszyscy poszli <laughs> kolejno do góry. Ten drugi zadziałał dobrze, ale później każdy poszedł do góry. Dlaczego tak się stało? Sprawdźmy. Możemy tutaj przeskakiwać krok po kroku. Pierwszy wiadomo idzie do góry, teraz ten wykrywa, że do góry po lewej stronie ma pracownika. Aha, ale ci nie znaleźli, bo nie dzieje się to naraz, tylko każdy po kolei. Mhm. I skoro nie było pracownika do góry po lewej, to uznali, że mają iść właśnie do góry. Dobra, rozumiem, czyli faktycznie chyba bez, nie obejdzie się bez tego warunku. Ten warunek faktycznie tam będziemy musieli dodać, bo nie widzę tutaj innego rozwiązania. No dobra, trudno. Dodajemy jeszcze jedno jeżeli. I jeśli pracownik znajduje się z kolei na dole po lewej, to jest równe pracownik, to tylko i wyłącznie wtedy idź i tylko i wyłącznie wtedy upuść. Teraz chyba powinno wszystko już działać. Sprawdźmy to. Pierwszy, drugi, trzeci, tak jest. Teraz wydaje się, że wszystko będzie w porządku. Mogę tutaj troszkę przyspieszyć ten program i udało się. Poziom jest zaliczony. Myślę, że jeszcze jeden taki poziom sobie ukończymy. Tutaj mamy planszę z wynikami, o tym nie mówiłem, ale mamy takie dodatkowe dwa warunki, które możemy spełnić, czyli jak gdyby cel rozmiaru, ile instrukcji użyliśmy, aby nie używać za dużo instrukcji. Tutaj tego celu mi się, jak widzicie, nie udało spełnić. Dało się to zrobić za pomocą ośmiu instrukcji, ja miałem trzynaście. I tutaj cel czasowy, czyli jak długo nasz program jest wykonywany. I tutaj też nam się nie udało, bo celem było siedem sekund, a mój program zajął dziewięć sekund, co widzimy tutaj. Czyli to są jak gdyby takie dodatkowe, opcjonalne achievementy, można powiedzieć, które można tutaj sobie zaliczyć. Dobrze, przejdźmy do kolejnego poziomu, którym jest poziom czternasty. Nazywa się on Wstęp do niszczenia. Brzmi całkiem ciekawie. Zobaczmy też, jak ten poziom się prezentuje i o co będzie chodziło. Dobrze, te elementy fabuły, jak już powiedziałem, pomijam. One tutaj nie wnoszą nic istotnego do gry.
I przejdźmy do instrukcji, którą mamy tutaj. Zniszcz wszystkie kostki z danymi. Nowa komenda, ok, czyli mamy tutaj nowość, której wcześniej nie było. Daj. Widzę, że ta komenda faktycznie nazywa się oddaj, a nie daj, no a to jest taki szczegół. Spróbuj oddawać rzeczy do niszczarki. Ok, oddaj. Jeszcze możemy sobie tu najechać i zobaczyć dokładnie, jak działa ta instrukcja nowa. Oddaj. Poleć pracownikowi, aby przekazał trzymany przedmiot innemu pracownikowi albo na przykład umieścił w niszczarce. Ok, no to wydaje się wszystko jasne. Jest to po prostu klocek kodu, blok kodu, który będzie przekazywał to, co trzyma nasz pracownik w rękach, do innego pracownika albo jak w tym przypadku do niszczarki. Ten poziom wydaje się chyba nawet prostszy niż poprzedni. Wydaje mi się, że powinniśmy na początek iść jeden krok w dół, aby stanąć na kafelku z liczbą. Następnie powinniśmy podnieść ten kafelek, następnie przesunąć się jeszcze raz w dół, wtedy staniemy koło niszczarki i powinniśmy oddać go wedle zaleceń do niszczarki. Czy to już wystarczy, aby zaliczyć ten poziom? Sprawdźmy to. Wydaje mi się, że tak. Ok. Tutaj <laughs> nasz pracownik jeden wpadł do tej niszczarki, bo nie miał liczby, z tego co zauważyłem, i nie ucierpiał po pierwszym dniu z niszczarkami. W sumie to nie jest ważne. Ok, czyli ten pracownik jeden chyba, który nam tutaj zginął, nie jest aż tak istotny, żebyśmy mieli nie zaliczyć tego poziomu. Chyba nam się udało. Dopóki robota idzie do przodu, to wszystko jest w porządku, dokładnie tak. Czyli tym jednym pracownikiem nie musimy się w zupełności przejmować. Dobra, jako iż ten poziom mi tutaj zajął bardzo mało czasu, bo był dość prosty, wprowadzenie nowego elementu, nowego bloku kodu, to przejdę do jeszcze jednego poziomu i będzie to poziom numer piętnasty o nazwie W strzępach. Ok, te elementy tutaj sobie pominiemy fabuły. Jak widzicie, te komentarze bywają tutaj śmieszne, więc może warto, jeżeli sami w tą grę sobie zagracie, je czytać. Natomiast ja przejdę tutaj faktycznie do polecenia, które mamy na żółtej kartce, czyli zniszcz wszystkie kostki, podobnie jak wcześniej, taka sama instrukcja. I jeszcze otrzymałeś nową komendę koniec, czyli jeszcze jedna komenda, tutaj ona się nazywa też inaczej, bo zakończ, ale wiadomo o co chodzi. Użyj komendy no, zakończ, aby nakazać pracownikowi zakończyć jego program. Podczas gry nie ma wymogu używania tego polecenia, ale w niektórych przypadkach może być to przydatne. Ok, i teraz liczby mamy do góry, kafelki z liczbami mamy do góry, niszczarkę mamy na dole. I tych liczb każdy pracownik ma do zniszczenia, no akurat tak wychodzi, że każdy ma trzy, tylko znajdują się one w różnym miejscu. Dobra, musimy od czegoś zacząć. Ja bym pierwsze, co na pewno tutaj potrzebował, no to iść w górę. Jeżeli po takim kroku w górę napotkam pod sobą jakąś liczbę, czyli tutaj bym sprawdzał, czy pod pracownikiem jest równa kostka z danymi, to wtedy na pewno bym ją podnosił.
No i byśmy musieli odwrócić tutaj kierunek, czyli iść w drugą stronę, czyli w dół, z tą liczbą do niszczarki, tak? I szedłbym tak długo w dół, aż, czyli jeśli, kolejne jeśli, aż pod nami, czyli kierunek dół jest równe, ok, tylko jest niszczarka, jest, jest nowy element sprawdzania, czy jest niszczarka, którego wcześniej nie było. To nam tutaj dużo ułatwi. I jeżeli pod nami jest już niszczarka, no to oddajemy, tak? A będziemy oddawać gdzie? Do niszczarki, czyli w dół. No i teraz należałoby to jeszcze zapętlić, bo wszystko to wykona się tylko jeden raz. Pierwsze zapętlenie powinno być tutaj, kiedy podniesiemy i pójdziemy w dół. Jeżeli to nie okaże się prawdą, mm, nie, chwila, moment, kiedy podniesiemy, to to idź powinno być w przeciwnym wypadku, kiedy nie oddajemy do niszczarki jeszcze tego, to idź powinno być tutaj na dół i tutaj z dołu powinien być wykonany skok, aby to idź się powtarzało, powinien być wykonany skok tutaj. Cały czas sprawdzać, czy jest niszczarka, jeżeli nie ma niszczarki, to iść dalej w dół. Drugie zapętlenie powinno być tutaj do góry, czyli idź powinno być wtedy, kiedy pod nami nie ma kostki z danymi, czyli to idź tak naprawdę możemy przenieść do przeciwnym wypadku tutaj na sam dół i z tego miejsca wydaje mi się, że powinniśmy dokonać zapętlenia na samą górę. Ok, w takiej sytuacji mam świadomość, że to zniszczenie kostki z danymi wykona się tylko jeden raz, czyli dla jednego kafelka, ale mimo wszystko przetestujmy sobie to, czy do tego momentu nie popełniłem jakiegoś błędu logicznego. Sprawdźmy, czy chociaż jeden kafelek z danymi zostanie zniszczony przez każdego z pracowników. Wydaje się wszystko działać w sposób prawidłowy? Tak jest. Wygląda na to, że jest dobrze. Tylko pozostaje nam zniszczyć kolejne dwa kafelki dla każdego z pracowników. Czyli jeżeli tutaj, gdzie dochodzi do zniszczenia danego kafelka, tutaj oddaj, powinniśmy tak naprawdę całą procedurę powtórzyć od samego początku, czyli od poszukania kafelka do góry, później cofnięcia się w dół i tak dalej. Czyli stąd powinniśmy dokonać skoku na samą górę. Ok, no jest jeszcze ta komenda zakończ, która przydałaby się, mogłaby się przydać po trzecim zniszczeniu kafelka, ale tak naprawdę nie za bardzo widzę, gdzie ja miałbym ją tutaj wrzucić i zastosować w tym momencie, dlatego po prostu może, może na razie obejdziemy się bez tego kafelka, może nie będzie on tutaj potrzebny. Bo po prostu brakuje mi czegoś takiego jak liczenie iteracji, ile razy wykonano daną pętlę. Jeżeli mógłbym sobie policzyć, że wykonano ją już trzy razy, czyli zniszczono trzy takie kafelki, no to mógłbym użyć tej instrukcji nowo otrzymanej o nazwie zakończ, ale w tym momencie nie widzę takiej opcji poza tym, żeby rozbijać tą pętlę na trzy osobne, a to tutaj z punktu widzenia optymalizacji takiego kodu, no nie ma sensu większego. Mam nadzieję, że wiecie, co mam na myśli, tak?
Nie mamy tutaj licznika pętli, więc ciężko mi tutaj gdzieś umiejscowić instrukcję zakończ. Ale jak widzimy, nie trzeba wcale tej instrukcji zakończ używać, aby zaliczyć poziom. Dlatego też sobie zakończymy. Tak, kusi mnie troszeczkę, żeby jeszcze jeden poziom tutaj spróbować, bo ta gra jest naprawdę przyjemna. Te łamigłówki są ciekawe. Może zobaczmy, może nie będzie taki trudny ten poziom. Mały deratyzator dwa. Zobaczmy. Może jeszcze przejdziemy ten jeden poziom. Zobaczmy też, o co tutaj chodzi. Pomijamy te elementy fabuły. Ok, tutaj mamy jakieś wprowadzenie. One już coś wykonują, te nasze postaci, nasi pracownicy. Ok, jeden tam wpadł do otchłani i zginął. Ten też zginął. Ok, tutaj wrzucenie drugiego numerka i sam też wpadł. Zobaczmy, o co chodzi na żółtej karteczce. Pracownicy powinni podnieść moduły danych, czyli te kostki z, z liczbami podejrzewam, i je zniszczyć. I wszyscy muszą przeżyć, to jest kolejny warunek. Napraw ten program. Wskazówka. Musisz dodać lub zmienić tylko dwa rozkazy, ale jeśli chcesz, możesz zmienić ich więcej. Dobrze, te śmieszne komentarze tutaj sobie na początek się ich pozbędziemy, a nawet, nawet nie, nawet nie mogę. Dlaczego? Aha, bo tutaj mamy taki trochę jeszcze samouczek, dotknij pracownika, aby przeprowadzić jego drogę programu. Tutaj mamy wprowadzenie, że możemy sobie nasz program debugować. I tutaj muszę przejść ten samouczek, zanim będę mógł edytować ten program. Chodzi o to, żeby krok po kroku sobie sprawdzić, co jest nie tak, dlaczego tutaj jedna z naszych postaci, naszych pracowników ginie. Dobra. I jeżeli tylko to przejdziemy, to będę mógł już edytować mój program. Tak. Wszyscy twoi pracownicy zginęli, a my musimy to naprawić. Tak, teraz już mogę edytować. Komentarz sobie wyrzucimy. Co my tu mamy? Jeśli na dole jest, nie ma, nie ma ściany, czy jest różne od ściany, tutaj mamy warunek różne, to mamy iść w dół. No ale tutaj brakuje warunku, że jeśli ściana bądź jeśli nic. Jeśli nic, czyli ta dziura. A właściwie nie nic, tylko dziura. Jest tutaj osobny warunek dziura, czyli ten warunek byśmy musieli niejako podwoić. Czyli jeszcze jeżeli musimy spełnić coś takiego, że pod spodem jest to różne od dziura. Dopiero wtedy powiemy, że idź w dół. No i wykonamy skok może być w tym miejscu, w którym jest. Skoku nie przenosimy, dobrze, tylko pójdziemy w dół, tylko wtedy. Dobrze, następnie podnosimy, jeżeli, skoń-, jeżeli napotkamy albo ścianę, albo dziurę pod nami, to podnosimy, czyli jest prawidłowo. Każdy dojdzie do kafelka z danymi i podniesie to, co ma pod sobą, bo mamy wybrany środek.
Dobrze, więc ten krok powinniśmy mieć naprawieni, naprawiony. Następnie jest, jeżeli pod nami jest niszczarka, to oddaj kafelek właśnie do niszczarki. Jeżeli nie, w przeciwnym wypadku idź w prawo i to wydaje się również dobre, tylko trzeba się zastanowić, dlaczego nasi pracownicy giną. Ok, już wiem czemu. Bo on oddaje kafelek, ale program jeszcze się nie kończy, wykonuje się dalej dla pozostałych pracowników, a dalej używamy komendy po raz kolejny, bo tu jest zapętlenie, komendy oddaj z ustawionym w dół, tak? Czyli oddajemy niejako siebie do niszczarki, tak? Innymi słowy, pracownik wskakuje do niszczarki. W takim jednym oddaniu wydaje mi się, że powinniśmy właśnie użyć nowej komendy, która była wprowadzona w poprzednim etapie, zakończ. Jeżeli odda już kafelek, to ten pracownik ma zakończyć swoje instrukcje i nie wykonywać już ich dalej. Dokonaliśmy faktycznie dwóch zmian, dodaliśmy ten kafelek i dodaliśmy ten kafelek i wydaje mi się, że program powinien być już naprawiony. Sprawdźmy to, czy poziom zostanie zaliczony, czy to było wszystko, co należało tutaj zrobić. No ten pracownik tutaj pierwszy już nie ginie, ale nie podnosi. Okej, dlaczego nie podnosi? Musimy się zastanowić, coś tutaj jeszcze jest nie tak. Okej, już chyba wiem, czego nam tutaj brakuje. Brakuje nam tutaj wyjścia z tej wewnętrznej pętli jeśli, z tego warunku jeśli, bo jeżeli ten pierwszy pracownik jako jedyny napotyka na dziurę, to ten warunek nie jest spełniony, ale dalej znajduje się w tej pętli wewnętrznej. Wydaje mi się, że powinniśmy umiejscowić skok w przeciwnym wypadku z tej pętli wewnętrznej, aby ten pracownik był w stanie wyjść z tej, tego wewnętrznego if, jeżeli do tego miejsca. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi, myślę, że jest to zrozumiałe. I dopiero wtedy ten pierwszy pracownik faktycznie będzie w stanie no, wyjść z tej wewnętrznej instrukcji jeżeli i podnieść swój kafelek. I dokładnie tak się dzieje. Pierwszy pracownik w końcu podniósł swój kafelek, swoją kostkę z danymi i wyrzuca ją do niszczarki. Dobrze, nie wiem dlaczego oni jeszcze dali krok w lewo, ale to chyba bierze się z tego, że musieli się przesunąć kolejnym pracownikom. Wydaje mi się, że to tylko z tego się bierze, a tak wszystko było ok. Czyli udało się faktycznie rozwiązać również ten problem. Dobrze, i to tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o takie zapoznanie się z grą o nazwie seven billion Humans. Ja bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Liczę na łapki w górę, komentarze oraz subskrypcję mojego kanału. Cześć i do usłyszenia w trakcie kolejnych filmów na moim kanale.